W tym filmie nauczymy się programować zegar sterujący astronomiczny P C Z pięćset dwadzieścia pięć, zarówno z poziomu przekaźnika, jak i z poziomu aplikacji przeznaczonej do programowania takiego zegara. Zegary astronomiczne, podobnie jak automaty zmierzchowe, włączają urządzenia o zachodzie słońca i wyłączają o wschodzie. Ale w przeciwieństwie do nich nie muszą mieć stałego dostępu do światła naturalnego, a punkty załączeń i wyłączeń są wyliczane dla każdego dnia osobno, na podstawie danych zawartych w pamięci procesora. Znajdują zastosowanie przy oświetleniu domów, ogrodów, witryn sklepowych, załączania reklam oraz przy sterowaniu roletami zewnętrznymi. Są dokładniejsze oraz nieczułe na zewnętrzne zakłócenia, takie jak zachmurzenia, wyładowania atmosferyczne czy inne mocne źródła światła. Przyłączenie do sieci. Zasilanie przyłączamy do styku numer trzy i cztery. Biegunowość nie ma znaczenia. Napięcie zasilania, jak podaje producent, od dwudziestu czterech do dwustu sześćdziesięciu czterech woltów prądu zmiennego, jak i stałego. Poprzez styk normalnie otwarty jeden pięć do odbioru. W tym wypadku jest to jedna żarówka przyłączona do zasilania i do zegara sterującego. Programowanie. Pulsowanie oznacza pracę półautomatyczną, to znaczy, że zmiana obowiązywać będzie do momentu kolejnego włączenia-wyłączenia wynikającego z cyklu pracy automatycznej. Ustawienie daty, po kolei rok, miesiąc i dzień. Wybieramy przyciskami plus, minus, zatwierdzamy przyciskiem OK. Godzina. Tryb pracy możemy ustawić jako ręczny i automatyczny i półautomatyczny, o czym mówiłem na początku programowania. Lokalizacja, czyli wyznaczenie współrzędnych geograficznych miejsca położenia zegara sterującego.
Można to zrobić na dwa sposoby. Wybierając z listy kraje, a później miasta danego kraju. W tym wypadku jest to Polska. Miasto wybieram Katowice, dwadzieścia sześć numer. Zatwierdzamy. Można też wpisać bezpośrednio współrzędne geograficzne do sterownika. Znajdujemy na mapie i wpisujemy. Dla Katowic jest to pięćdziesiąty stopień i dwudziesta piąta minuta szerokości geograficznej północnej oraz dziewiętnasty stopień i dwudziesta minuta długości geograficznej wschodniej. Wpisujemy i zatwierdzamy OK. Strefa czasowa dla Polski plus jedna godzina. Teraz musimy wybrać godzinę załączenia odbiorów. Mamy parę możliwości. Według sztywnego czasu, według użytkownika, według zmierzchu oraz według zachodu słońca. Sztywna godzina, po prostu wybieramy godzinę załączenia oświetlenia czy też odbioru. Według użytkownika. I teraz mamy dwie możliwości. Możemy opóźnić załączenie lub przyspieszyć w stopniach, ustawiając stopnie względem położenia środka tarczy słońca, lub w minutach, jako przesunięcie względem czasu zachodu słońca. Jeżeli korekcję ustawiamy w minutach, to wartość plus opóźnia załączenie, a wartość minus przyspiesza załączenie. A jeżeli korekcję ustawiamy w stopniach względem położenia środka tarczy słońca, to wartość plus przyspiesza załączenie, a wartość minus opóźnia załączenie.
My ustawiamy sobie załączenie według zachodu słońca. Teraz wyznaczymy godzinę wyłączenia oświetlenia, czyli początek przerwy nocnej na godzinę drugą zero jeden. I teraz znowu koniec przerwy, czyli moment załączenia oświetlenia. Ustawimy na godzinę czwartą rano. I zostało nam jeszcze moment wyłączenia oświetlenia. I znowu tak jak przy załączeniu mamy cztery możliwości według sztywnego, sztywnych godzin, według świtu i według wschodu słońca oraz według użytkownika. Czyli znowu korekcja czasowa według stopni względem położenia środka tarczy słońca oraz według minut. Możemy zmieniać tryb pracy z automatycznego na ręczny. Miganie, pulsowanie oznacza pracę półautomatyczną. Możemy ją załączyć i wyłączyć w dowolnej chwili. Teraz jeszcze przejrzymy ustawienia systemowe. Automatyczna lub ręczna zmiana czasu z letniego na zimowy. Wskaźnik naładowania baterii. Jeżeli bateria będzie słaba, to podczas pracy urządzenia wyświetli nam się komunikat o wyładowaniu baterii. Tu ustawiamy korekcję czasową, gdyby nam się zegar spóźniał lub przyspieszał. Regulacja kontrastu wyświetlacza.
I informacja o sterowniku i o oprogramowaniu. I powrót do głównego ekranu. Przyciskiem OK możemy sprawdzić nastawy, czyli tu pokaże nam się godzina. W tym wypadku był zachód słońca, przerwa nastawiona oraz wschód słońca oraz nastawy współrzędnych geograficznych. Było to programowanie z poziomu zegara sterującego. Teraz zajmiemy się programowaniem z poziomu aplikacji specjalnie do tego przeznaczonej, Konfigurator N F C. Najpierw pobierzemy ze sklepu Play aplikację, pobieramy i instalujemy. Akceptujemy wszystkie warunki i już aplikacja gotowa do użycia. Jeszcze musimy załączyć tylko moduł N F C w naszym telefonie. Mamy tutaj informację, w jaki sposób używać tej aplikacji.
Mamy tu możliwość wczytania. Najpierw wybieramy jednak rodzaj sterownika. W tym wypadku jest to P C Z pięćset dwadzieścia pięć. Zatwierdzamy OK i pojawia nam się interfejs. Wybieramy kraj, czyli lokalizację Polska i wyświetli nam się lista miast. Wybieram na przykład Bytom. Zatwierdzamy, zapisujemy do pliku i teraz możemy zmieniać. Możemy też wybrać z mapy. Przybliżamy i gdy dotkniemy ekranu, przytrzymamy, zaznaczy nam się nowa lokalizacja. O, na przykład tutaj. I mamy nową lokalizację. Zapisujemy do pliku. Strefa czasowa pozostaje bez zmian, ponieważ już została narzucona przez współrzędne. Teraz możemy wybrać moment załączenia według zachodu słońca, zmierzchu, według stałej pory i według użytkownika. Symbol, symbole graficzne w telefonie pomogą nam w wyborze. O właśnie, tutaj mamy symbol słoneczka. Możemy wybrać moment załączenia, moment opóźnienia lub przyspieszenia według jako przesunięcie czasowe względem zachodu słońca. Wartość plus opóźnia załączenie, wartość minus przyspiesza załączenie, lub w stopniach względem położenia środka tarczy słońca wobec horyzontu i teraz wartość plus przyspiesza załączenie, a wartość minus opóźnia załączenie. Nastawiając odpowiednie minuty, zauważymy, że symbol słońca też się zmienia. Jest nad horyzontem lub pod horyzontem.
W stopniach teraz mamy możliwość regulacji od plus piętnaście do minus piętnaście stopni. Ustawimy na jakieś czternaście stopni. Później to sobie sprawdzimy. Ustawiamy teraz przerwę. Zostawimy tak jak przy ustawieniu ręcznym o godzinie drugiej zero jeden. Koniec przerwy o godzinie czwartej zero zero. I teraz pora wyłączenia i znowu mamy cztery możliwości. Sztywna godzina, wybieramy godzinę lub według innych danych. Zapisujemy do pliku, nazywamy ten plik i już mamy przygotowane do wczytania do sterownika, do zegara. I tutaj jeszcze raz to samo, tylko z poziomu nagrywanego pulpitu telefonu. Wspomnę może jeszcze o nastawie korekcji czasowej przy wyłączeniu. I tak, jeżeli będziemy przy wyłączeniu, czyli o świcie, nastawiać w stopniach dla momentu wyłączenia względem położenia środka tarczy Słońca wobec horyzontu, to wartość plus opóźnia wyłączenie, a wartość minus przyspiesza wyłączenie. A jeżeli będziemy korekcję ustawiać w minutach dla momentu załączenia jako przesunięcia czasowego względem wschodu Słońca, to wartość plus opóźnia wyłączenie, a wartość minus przyspiesza wyłączenie.
Mówię o tym, ponieważ pokazałem tylko ustawienie według użytkownika załączenie oświetlenia, a te korekcje czasowe i według stopni są trochę inne przy załączeniu, a inne przy wyłączeniu oświetlenia. Aplikacja P C Z Konfigurator pozwala na przygotowanie konfiguracji zegara w trybie offline, bez konieczności połączenia z zegarem, ustawienia współrzędnych poprzez wybór zdefiniowanej lokalizacji lub bezpośrednie wskazanie lokalizacji na mapie w telefonie, a także przez przypisanie bieżącej pozycji zarejestrowanej przez G P S w telefonie. Pozwala na odczytywanie i zapisywanie konfiguracji do sterownika, szybkie programowanie wielu sterowników, udostępnianie poprzez Bluetooth, dyski sieciowe, e-mail. Wczytamy sobie teraz naszą konfigurację do sterownika i sprawdzimy ustawienia. Przyciskiem OK i plusem zauważymy, że przyspieszyliśmy załączenie. Przerwa została taka sama od drugiej zero jeden do czwartej i wyłączenie według wschodu słońca. I zmieniły nam się współrzędne. Strefa czasowa bez zmian. Także w ten spo-, oto sposób zmieniliśmy ustawienie. Możemy za pomocą tej aplikacji załączać i wyłączać, zmieniać kontrast wyświetlacza. Zmieniamy na tryb ręczny. Wczytujemy do zegara. Symbol zegara w sterowniku znikł i teraz mamy załączone sterowanie ręczne.
Zmienimy, zapisujemy do sterownika, przybliżamy i już mamy pracę automatyczną, a właściwie półautomatyczną, ponieważ poprzednio ją załączyliśmy. Możemy dowolnie zmieniać ustawienia, szybko wczytywać do zegara. Zmieniło nam się ustawienie, przerwa ta sama, ale już moment załączenia i wyłączenia uległ zmianie. Położenie to samo, ponieważ go nie zmienialiśmy. Możemy też lokalizować nasze położenie według G P S a, o czym wspominałem wcześniej. Naciskamy celownik i już automatycznie nasze położenie zostanie zlokalizowane. Możemy to wszystko wczytywać offline. Sterownik wcale nie musi być podłączony pod napięcie. Możemy wstępnie przygotować sterownik do instalacji. Z tym, że sprawdzenie już będzie się odbywało po przyłączeniu zegara do sieci. Aplikacja pozwala na zapisywanie naszych ustawień, naszych konfiguracji, na ich udostępnianie, czy to przez Bluetooth, czy poprzez mail. Jest bardzo pomocna przy ustawianiu tego typu sterowników. Myślę, że dość dokładnie wyjaśniłem sposób programowania zarówno z poziomu zegara, jak i z poziomu aplikacji do tego przeznaczonej. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę, jeżeli się podobało, do zadawania pytań. W miarę możliwości postaram się na wszystkie odpowiedzieć.